Siema widzowie, jeszcze szybko chciałem was zaprosić na mojego Twitcha, bo w poniedziałek o szesnastej odbędzie się tam stream oraz na mojego Instagrama, bo na dziesięć tysięcy followków pokażę twarz. No także możecie już zostawić suba i łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Siemano.
Kolejną noc piszę do ciebie te długie listy. Ej, co robisz, stary?
Jadę na randkę. Cześć. Chciałbyś się może poddać tego typu?
Co tam pana?
Chcesz negocjować?
No.
Dobrze. Ja też ci muszę coś powiedzieć. No ogólnie to ja tak jakby też mam dziewczynę.
Co się robi na randkach?
Ja nie wiem, co się robi na randkach, no przecież ty mnie zabrałaś. O.
Co się robi na randkach? Tak. Nie, no dobra, jedziemy dalej, robić dymę.
Poczekaj, bo ja muszę zrobić to. sto osiemdziesiąt.
Ale to, no to dawaj, to dawaj, na trzy.
S? O kurwa!
Co?
Udało ci się zrobić sto osiemdziesiąt?
Ta.
I to, to czemu tutaj jesteś? <laughs> Dobra. Muszę coś sprawdzić. Czekajcie, Elena. Sobie lepsze odzenie.
O.
Cześć, Elena.
Cześć.
Co robisz? Co jesz dobrego?
Chipsa.
Smakują ci?
Co?
Smakują ci?
Mhm.
O jakim smaku te chipsy? Halo. Śpisz? Halo, tego typu.
Halo.
No kurwa, o jakim smaku chipsy?
Słyszysz mnie?
No, słyszycie?
X fromage.
O, no to dobre, to możemy jednak być razem, bo jakbyś jadła jakieś inne, no to... Na przykład, a lubisz solone?
Mm, zależy, czy mam okres, czy nie.
Aha, rozumiem, ale na, na, na co dzień nie lubisz?
Zjem, ale mm, zależy. Bardziej fromage wpierdalam jak już.
Dobrze. To robimy coś razem tego typu, czy zajęta jesteś?
Razem coś tego typu.
No.
Co chcesz robić razem coś tego typu?
Ja bym z tobą mógł robić wszystko, możemy jakiś napad zrobić. Naszymi samochodami.
Mm. To razem coś tego typu. Podjedź na Arkadiusa.
Dobrze, już jadę po ciebie.
Pa.
Pa. No kurwa, nie to widzowie. Przydałoby się coś zacząć nagrywać.
W głowie czyny, przez które chciałaś ze mną skończyć.
Cześć.
Kolejną noc piszę do ciebie te długie listy. Ej, co robisz, stary?
Jadę na randkę.
Na randkę?
No.
Ja pierdolę, dobra.
A co, czemu?
Ciekawość, nie?
A co ty będziesz robić?
Znajdę sobie miłość swą nową.
A kiedy ten? Ali Gofres, inaczej żółty kieł?
sto tysięcy potrzebuję, żeby spłacić debet i robię nową postać.
No dobra, rozumiem.
Niestety, tak mi napisali, że muszę spłacić debet i chuj. Czaisz, że muszę kurwa wchodzić na tego chuja jebanego jeszcze raz?
<laughs> No nie fajnie, nie fajnie. A już się przecież zabiłeś. To z Eleną.
No, a z kim masz randkę? Elena, kurwa, kolejna. Ty, jak wy to robicie? Nie wiem, wy macie kurwa, ty z Kazem macie zakola, a takie suki wyrywacie. Ciągle.
Po prostu mnie kochają wszystkie.
No ale jak?
Nic, po- podchodzisz do takiej i mówisz, chcesz się pobawić ze mną zabawkami? No nie wiem, jakoś to samo z siebie wychodzi, tak wiesz.
Ale nigdy dziewczyny nie miałem.
Był sobie raz felek, co chodził bez szelek, pięćdziesiąt
O. Cześć.
No dobra, jak ty takie dziewczyny wyrywasz, to rozumiem akurat.
butelek.
Trzymaj się.
<laughs> Na razie.
Kieszeni miał, nadeszła niedziela, upity jak Bela, a Bela mu papę, oddawaj wypłatę, ale ty głośno mówisz, poczekaj, muszę sobie ciebie ten...
<laughs> Ej, to moja mama zawsze śpiewała, jak byłem mały. O, no dobra. To zawsze moja mama śpiewała, jak byłem mały, pamiętam to.
Siadam. Pamiętasz to?
Tak, zawsze tak śpiewała.
Dobra.
Dokładnie tą piosenkę.
A jak tobie się podoba mój strój? Dalej głośno mówisz, ale już chuj.
Jak głośno mówię?
Nie wiem, ty skażesz.
Już powinno być lepiej? Czy nic się nie zmieniło?
Nie wiem. Nic się nie zmieniło.
To co, masz klamkę, którą ci dałem wczoraj?
Mm!
Czy straciłaś?
No to ja muszę coś powiedzieć. Wczoraj. Wczoraj. Kurwa, jak to było, jebaństwo. O. Wczoraj, jak poszłam spać, to się spotkałam z tym kolegą, nie?
No.
A później wyobraź sobie, że dopiero teraz zobaczyłem, jaką mam chujową dupę.
Właśnie fajną masz, tylko teraz masz w tych spodniach masz słabą.
Nie, właśnie w tych, spo- w tych spodniach, kurwa, pa, jak takiej babci siedemdziesięcioletniej.
W tych spodniach jest chujowa, no. Prawda akurat. No, plus jeden akurat, ale fit masz fajny. Dobrze się ubierasz.
Dobra, i porwali mnie, wyobraź sobie. Myślałam, że mnie zabiją.
Kurde, to, to nie fajne.
Nie zabili mnie.
To dobrze. Czyli klamki nie masz?
No. Pan.
Masz? Dobra. To robimy napad naszymi samochodami?
No. No.
Czy jedziemy na wycieczkę rowerową albo napad na rowerach?
Obojętnie.
Cześć. Chciałbyś się może poddać tego typu?
Kurwa, no dobra.
Super jesteś. Nie zmieniaj się.
Czekaj, trzyma podnoszę, kurwa, to...
Chodź, biorę cię na plecy, stary. Dobra.
On tam stoi dalej.
Tak, stoją, stoją.
Ja pierdolę, ty jaki chłop fajny.
Dobra.
Co tam pana?
Chcesz negocjować?
No.
Hej tam.
Dobrze. Aha! <laughs> No to zajebiście.
Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami.
To zajebiście.
Dzięki za pięć złotych. No weź sobie sprawdź, ile jest policji. <laughs>
Chodź pan.
No to ten. Miłego dnia, czy coś tego typu.
Dzięki.
Przepraszamy za zwastowany czas.
Nie ma problemu. Ej, gdzie kupię telefon?
Telefon obok yy, Mission Road.
Dobra, dzięki.
Chodź, dawaj, co ty robisz? Tylko lepiej, nie wiem, widzowie. Powiedzieć jej, że mam dziewczynę? Powiedzieć jej, że...
Ci pokazuje takie te polskie ludziki, czy nie?
Jakie polskie ludziki?
Wiesz, co to jest polski ludzik?
Aha, wiem, no. Zaraz ci powiem.
Opowiedz mi, bo ja nie wiem, czy to jest ze mną problem, czy ogólnie tu.
Mam trzy. Trzech Polaków mam.
A czy jak ja mówię, to mnie coś ten?
Nie, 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 wszystko git.
Bo kurwa, coś jest nie tak i to nie ja tylko mam.
Nie, nie mówić jej.
Każdemu ping wypierdala i pakiet losty.
Nie mam pojęcia. Wsiadaj. To co?
Chuj.
Jedziemy na... Co robimy?
Nie wiem.
Liczyłem tak, nie mówić.
Na ciuchy.
Na ciuchy? Przecież ładnie wyglądasz.
Tak. Nie wiem, bo mam dupę. A, dupą.
Mówię jej, zerwij, ale nie mów, że masz dziewczynę. Ale w sensie powiedzieć tej. Powi powiedzieć, yy, jak ona się nazywała, Helenie, że mam dziewczynę teraz, bo jestem z Awą, jestem z Awą ogólnie, widzowie. Mów, ona ci się przyznała? Mów jej, mów jej. Mów. Nie, nie mówić. Kurwa, widzowie, co mam zrobić? Dobra, niech ona się przebierze. Nie jesteś? Jestem, jestem z Awą, jestem, widzowie. Ona powiedziała? No dobra. Dobra, powiem jej, powiem jej. Dobra, powiem jej, powiem jej, przestańcie.
Dobra, możesz wybrać.
O, ogólnie, no dobra.
Ale z tych trzech. Jak żaden nie pasi, to mów.
O, oczu ci nie widać, a takie ładne oczy masz.
Jakie oczy?
Ładne masz oczy. No dawaj, dalej.
Budź moje oczy, jak masz cycki.
<laughs> Nieprawda?
Ja pierdolę.
Widzowie, to dla was.
Ten... Czekaj, wróć. O! Skąd ty masz tyle ładnych hitów? Nie, ten nie.
<laughs> Co mam wybrać?
O, ten jest fajny.
To?
No, taki imprezowy.
Ponoć jest ten. Ślub jakiś.
Ślub?
No, dostałam zaproszenie, żeby z kimś iść.
No to idziemy razem?
Możemy iść razem. Ale ja nie wiem, czy będę.
To ogólnie to ja... Ja też ci muszę coś powiedzieć.
No.
No ogólnie to ja tak jakby też mam dziewczynę. W sensie... To w sensie tak jakby mam. Bo ona... Ona jest strasznie toksyczna. W sensie tak, że niby jesteśmy razem, ale ani razu się nie spotkaliśmy. Bo jechaliśmy razem, po prostu poznaliśmy się i no, tak to wygląda, że tylko rozmawiamy przez telefon praktycznie. Spotkaliśmy się tylko raz i ona mnie ciągle zlewa, no i przez nią taki jestem, taki depresyjny, można powiedzieć. A i ona już w ogóle nie wchodzi, więc nawet nie mam jak z nią, bo wczoraj chciałem z nią to zakończyć przed tym, jak w ogóle do ciebie zadzwoniłem, ale ona w ogóle nie wchodzi, bo powiedzi- o, nagle jest! Ona powiedziała, że już na tej wyspie... Ona, po- bo ona tutaj dostała wakacje ogólnie i ona powiedziała, napisała mi na, wiesz, na aplikacji, że jej tutaj już nie będzie.
Mhm.
I chciałem z nią wczoraj to zakończyć, ale jej nie było. No, więc taka sprawa.
Mm.
Ty mi powiedziałaś, więc też ci powiedziałem.
To zakończ i wtedy pogadamy.
Słucham?
Zakończ z nią to i wtedy pogadamy.
No ja wiem, zakończę z nią. Już wczoraj miałem to zakończyć, bo jest strasznie toksyczna.
No dobra, nie ma problemu. Ja sama waliłam w chuja wczoraj.
To znaczy?
No się nie przyznam. Poniekąd cię okłamałam, albo chociaż zataiłam prawdę przed tobą.
No ja tak jakby też, ale nie chciałem po prostu, bo... No chciałem z nią zerwać, ale jej nie było, bo myślałem, że jej nie będzie po prostu. Że już w sensie...
No spoko, jakby nie ma problemu, ja się nie będę obrażała jak pizda jebana. Albo mogę zrobić tak jak ty.
Bo chodzi o to, że myślałem, że już...
O, pójdę stąd, pojadę gdzieś, te, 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 no nie będę te.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo. Jaki istnieją.
Dobra, no to zaraz cię zagnę, tylko muszę sama zobaczyć, jak to się nazywa.
No dobra.
Dzień dobry, miło mi
Cześć,
Piesek!
cię tu widzieć.
cześć żółty kieł.
Ale masz fajne o!
Hej, żółty kieł nie żyje.
To jest Natalia.
Hej, jest Natalia. Jak ci na imię?
Ale masz fajne włoski. Mogę?
Możesz dotknąć nawet.
Auto naprawione, kolego.
Co tam?
Dziękuję. Miło mi, miło mi.
Czy z Heleną? Nie, ja z nią sam na sam porozmawiam.
Też miło.
Co działamy z Cuprą?
Jak ci na imię?
E, Elena.
Elena, okej. Ty... Kim jest dla ciebie mój brat? Ale zapadła niezręczna cisza i nie uzyskałem odpowiedzi.
A po co ci ta odpowiedź?
No nie wiem, czy wy jesteście braćmi.
Nie, nie jesteśmy razem.
Brać.
Naprawić ten motor.
Ty.
Jeszcze nie. No dobrze.
Ty jesteś moim bratkiem.
Wiem, że jestem twoim bratkiem.
A wiesz, że Willis wczoraj ten zapłodnił Emily i się jej się oświadczył?
O Jezus, o Jezus.
I chciał się zabić przeze mnie.
W, jed... w, jedno... w jedną noc?
O Jezus. Oj, oj, oj.
Jesteś niemiły.
Ja?
Co, no ty?
Czemu?
Nie wiem, wydajesz się zdenerwowany na mnie.
Nie, ja cię kocham, kocham cię.
Ja też cię kocham, ale jeśli jesteś na mnie zdenerwowany, to po prostu powiedz, będzie łatwiej rozmawiać.
Dzięki. Czemu mam być zdenerwowany na ciebie?
No nie mam pojęcia.
Nie.
Później z tobą pojeżdżę, przysięgam, tylko na razie z Eleną jestem.
Spoko, spoko, stary, ja rozumiem.
Chcesz jakiś samochód może, coś tego typu?
Ten, dziewczyny są ważniejsze. <laughs> No, no możesz mi dropnąć jakąś furkę, kurwa, pożyczyć, bo ja jeżdżę jakimś, kurwa, złomkiem pierdolonym.
No to chodź.
Psy ode mnie spierdalają, chciałem go tylko pogłaskać, on uciekł.
Tylko muszę cię wziąć na ręce, bo jeżdżę Cuprą od, od tego, od Willisa. Chodź Elena, wsiadaj.
Cupra była moja, ale zginąłem.
Wsiadka.
Zostawiam wam tą furę.
Uuu, no.
Tylko muszę cię odholować. Mogę ci dać Lambo, Cuprę albo Astona Martina. Co chcesz? Gofrezik.
A co masz, bracie?
No ci mówię, Cupra, Astona Martina albo Lambo.
O kurwa, Lambo to każdą sukę będę miał.
I jeszcze mam B M K i jakieś inne syfy.
Daj mi coś, wiesz, dobrego, żeby te suki...
No mam trzy limitki, no w sensie no ani jedna nie jest moja, ale mam.
Kurwa, giga koks.
No kurwa, naprawdę, ty, on to wam tak oddaję, to co chcesz?
Nie wiem, coś fajnego. Ja nie znam się na samochodach.
Aha, Lambo mam na złomowisko, więc ci nie odholuję, bo jakieś kurwa fany jebane zajebały.
No dobra, to chuj, chuj, chuj. Daję ci, kurwa, konfidenci.
Dobra, to mam Astona Martina albo Cuprę.
O, to ja mogę tą furę nawet wziąć, stary.
To masz, to jest też limita.
Dziękuję ci, dziękuję tobie.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja pierdolę, jak ty tak możesz?
Czekaj. Nie wiem, jak tak mogę, ale od dwóch dni się z tym męczę, bo osoba, która ma mi to zrobić, to kurwa śpi do chuja pana.
Co ja mam prowadzić, czy tutaj to jest?
Kun pierdolony. Chodź.
Idę. Co, mam wejść po tym?
No.
O kurwa. O kurwa, jak tu jest wysoko. Oj chuj. <laughs> O, uratowałem. Chyba lepiej nie skakać, co widzowie?
Kaj.
S? Pierwsza osoba? No, włączyłem wam. Nie ma za co. Nie dziękujcie. Rób magika. <laughs>
Dobra, myślałam, że się wyjebiesz.
No co ty, jak ja kaskader jestem.
Kurwa, to wcale nie jest lepiej z tym światłem.
O kurwa! Żartowałem! <gasps> Nieważne.
Co się robi na randkach?
Ja nie wiem, co się robi na randkach, no przecież ty mnie zabrałaś. O, no nie, żartowałem! Kurwa. Biegnę, biegnę. Biegnę już normalnie.
Co, musisz na mnie zwracać uwagę?
Halo? Jestem na randce.
<laughs> S?
Chester, o kurwa! Co się robi na randkach? Nie.
Kurwa, jak to jest wysoko.
Nie, powiedz mi tylko, co się na randkach robi.
Nie skacz? <laughs> A co jakbym zeskoczył, widzowie?
Bo dziś jest...
Sorry, przepraszam.
Nie no, serio się pytam.
Będzie magik, magik będzie, widzowie, za dwa lata.
Bo ja nie jestem taką... Ja nie... No dobra, musisz mi powiedzieć, bo ja nie...
O kurwa! O, żartowałem!
Ja pierdolę. Ale to ja mam spodnie. No, mówię, że to ja mam spodnie.
Ja bym... Czemu jestem taki upośledzony, że trzy razy bym się wyjebał, idąc prosto?
Co ma? Dydola. Chester. Oka dydol, kurwa. <laughs> Zaraz, zaraz do ciebie zadzwonię, po randce.
Yokim kaskader? Ale mnie kusi, żeby zeskoczyć, albo zrobić taką sztuczkę, że taką sto osiemdziesiąt zajebać. Widzowie, robimy sto osiemdziesiąt?
Pierdalaj, smacznego.
<laughs> Co się robi na randkach? Bo ja nie wiem, jeszcze nigdy w takim pięknym miejscu nie byłem, jeszcze z tak piękną kobietą.
Cześć.
Znaje miłość? <laughs> Odmówiła samobójstwo? sto osiemdziesiąt? O.
Jak się robi na randkach.
Chyba tak.
I teraz musimy... <laughs> Teraz musimy popatrzeć w ten y, miasto i podziwiać i
No, sto osiemdziesiąt?
nie wiem co.
A mam ochotę zrobić tutaj taką sto osiemdziesiąt, w sensie tak, wiesz, w powietrzu.
A ty jesteś jebnięty czy jebnięty?
Ale się ład... Ja normalny jestem w miarę, ale kusi mnie.
Chcesz stąd skakać?
No, chciałem, chciałbym w sumie.
Serio?
Skaczemy?
Jest, no dobra, ale jest możliwość tego, kurwa, może tego, spadochron kupimy. O kurwa, ty to by było git.
Ej, można zrobić skok ze spadochronem.
Cześć, zapytam się Chestera. Chester, a jest możliwość kupna spadochronu?
Jest, sto tysięcy kosztuje ten skok. Dawaj bez.
A, już nie ma.
Ja mam ochotę skoczyć ze spadochronem, ale bez.
Ale nie, ty się obra... Ty kurwo!
Do kogo ty mówisz?
Nie, no poczekaj.
Czekam. Ale mam ochotę sto osiemdziesiąt.
Nie, ty się obraża... O, e, e, sekretarka, kurwa, ty pizzo obrażalska, ogarnij się, naprawdę.
Po co ci spadochron?
Dobra, tylko powiedz mi, czy masz ammo. To daj.
Na banci bez liny? <laughs> E-spadochron?
No to daj.
Spawanie. Spawanie.
No tutaj nie rób tym kurwa gównem, proszę, bo to też działa jako światło. Nie.
<laughs> Dyskotekę masz na, na tym. <laughs> Tak.
Dobra, Chester, słuchaj, więc tak, ile oferuję raz? Mam przy sobie piękną istotę,
O.
która raz wydała. Tak wiesz, bo raz w dupę to nie ten, nie?
Kurwa, ale mam ochotę za zajebać sto osiemdziesiąt, przysięgam, tak mnie kusi. Ale nie mogę, bo to będzie niefajne, bo teraz jest, wiecie, taka <laughs> spawa i ją.
Czemu? Chciałbyś kiedyś. Dobra, kurwa, wpierdalaj, udław się ten telefon.
Mam ochotę, patrzcie, taką sto osiemdziesiąt zajebać, widzieliście? Taką sto osiemdziesiąt mam ochotę zajebać.
Dobra. Powiem ci wierszyk.
Jaki wierszyk.
Poczekaj.
No teraz znajduję spadochron. Spadanie. Ryzykowne. Ale tak mnie kusi, przysięgam. Tak mnie kusi sto osiemdziesiąt zrobić. Jak ja tego nie zrobię, to nie będę przecież sobą, jestem kaskaderem.
Jesteś gotowy?
Słucham?
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy. Ale na co?
Na wierszyk.
A co? Tak jestem. A co jakby ją zakuć i ją po prostu wyjebać z tego mostu? <laughs> Tak o, tak o.
Tylko muszę tak.
I kartę SIM jeszcze jej zabierzemy. Jeszcze kartę SIM jej zabierzemy. <laughs> Ogólnie widzowie, z kartami SIM chodzi o to, że pewien support sobie zabrał moją kartę SIM, jak mnie porwał. No i od tego czasu my też tak robimy, każdą osobę, którą porwę, to po prostu zabiorą sobie kartę SIM i czytam jej wiadomości. Widzicie, warto być na streamach, żeby wiedzieć, o co chodzi. Link do Twitcha w opisie. Zapraszam. <laughs> I mam pomysł, ja wezmę Awę.
A masz psychę, żeby to usłyszeć?
Mam, owszem. Słucham.
Gdy na niebie słońce wstaje, kiedy budzę się ze snu, czuję w sercu smutek, kiedy nie ma ciebie tu.
O. To cały wiersz dla mnie?
Tak. To noc nad nim myślałam.
Mogę ci pocałować?
Co?
Ten, ładne niebo dzisiaj mamy.
Kochana jesteś, naprawdę. Nigdy nie sądziłem, że mogę być tak szczęśliwy.
Nie słyszałeś? Czajnik się odpala.
<laughs> To jest sto osiemdziesiąt, przestańcie. I co, będziemy tutaj tak stać?
Bo już nudno trochę.
No ty mnie zabrałaś na randkę.
No wiem.
To po...
I chuj.
powiedz mi, jaką mam piosenkę zaśpiewać, bo miałaś mnie zagiąć.
Eee, anioła...
Jak anioła głos, usłyszałem ją.
Anio, anioła... Popatrz teraz w moje oczy.
Masz bardzo ładne oczy.
Zdradzasz mnie?
Nie zdradzam się.
Mam niebieskie.
Masz bardzo ładne, mam takie same. W sensie nie tutaj chyba, ale mam. Nie wiem. <laughs> Ruchaj ją, bo mój świst tak stoi. <laughs> Okay.
Aha.
Uspokójcie się. Uspokójcie się, kurwa. Co, będziemy tak stać?
Tak. Nie no dobra, jedziemy dalej robić dymy.
Poczekaj, bo ja muszę zrobić to. sto osiemdziesiąt.
Ale to, no to dawaj. To dawaj na trzy.
S? O kurwa! Nie, kurwa! A za drugim razem nie wyszło. No tak daleko jeszcze? No ja pierdolę. Kurwa, jak to było wysoko. Do kaskader? Jaki C K? Żadne C K. Ja jestem kaskaderem, wszyscy to wiecie. Bo ja muszę zrobić to.
To.
I patrzcie to, patrzcie to, kurwa.
sto osiemdziesiąt.
Ale to, no to dawaj.
Skupcie się, skupcie się nad tym. Patrzcie to.
To dawaj na trzy.
I widzicie, jaka sto osiemdziesiąt tako? I tu byłem rozpędzony. Moja tra- trajektoria lotu już leciała. Ja wam to kurwa wytłumaczę, bo ja jestem taki kurwa dobry z fizyki. Miałem za... nieważne. Tutaj po prostu jak leciałem już rozpędzony i tutaj jest krawędź około trzy metry ode mnie. To jeśli moja prędkość wynosiła około dziesięć kilometrów na, na godzinę, to kurwa nie było szansy, żeby wyha- szansy, żeby wyhamować, rozumiecie? Czyli musiałem po prostu wypaść tutaj i spaść. Ale to, to, jest, to było wszystko obliczone w mojej głowie, ponieważ posiadam sto dwadzieścia siedem I Q i dzieląc to wszystko sto dwadzieścia siedem przez dziesięć, to wychodzi To czy tutaj się chyba tak robiło? To wychodzi przez dziesięć, dwanaście przecinek siedem, czyli to była, taka była szansa moja na to, żebym nie spadł. Rozumiecie, przy dziesięciu kilometrach na sekundę i trzech metrach ode mnie, to taka szansa, taką szansę miałem na to, żeby nie spaść. No i kurwa, zobaczmy, co się stało dalej.
S? O kurwa, S! Nie, kurwa, a za drugim razem nie wyszło.
No, no i potem na sekundę, kurwa, na godzinę jednak. <laughs> Na sekundę to trochę za szybko byłoby. O, koleś ląduje w śmietniku, kurwa.
Piotrek, Ania.
O, i widzicie, kurwa, chłop wylądował w śmietniku, nic mu się nie stało. Jeszcze zamknął klapę za sobą, jebany. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Twój stary nurek. Jeszcze klapę za sobą zamknął.
Wyłaź, wyłaź, idziemy.
I co, stało mu się coś, kurwa? Nic mu się nie stało. Hej, czekaj, czekaj. A ty wylądowałaś? Halo.
Co?
Udało ci się zrobić sto osiemdziesiątkę?
Ta.
I to, to czemu tutaj jesteś?
Hm? Czekałam po prostu na ciebie.
Nie gadasz, że... A to nie skoczyłaś?
Nigdy w życiu, ja ten... A skoczyłam, to tu doleciałam ze spadochronem.
Aha, no ja właśnie też. Dobra, chodź po auto.
Dobra.
Jak coś, to nic mi się nie stało, bo jestem kaskaderem ogólnie z zawodu.
Ja mam ten. Mm. Jakiś mi się łamał.
No mi, mi właśnie nic się nie stało.
O, ty szmato.
Chodź, wsiadaj. Talerze kupione? Neguję, neguję. Musimy jechać po telefon. Bo jakoś po prostu wypadł mi.
Tu ci wypadł telefon.
No, telefon mi wypadł, bo jak leciałem, właśnie tutaj przyjechałem.
Kurwa mi się pobił, wyobraź sobie.
A.
No.
No to nie fajnie właśnie. Kurwa, przesuń się. Hej, jak ci idzie?
Siedzę w krzaku.
Co?
Słucham. Wiesz, jak się ponoć pali trawkę, to ma się dziurę w mózgu.
O kurwa, żartowałem przypadkowo. Nie chciałem tego kliknąć, nie chciałem.